Dzieje się niezapowiedzianie, znikąd otrzymaliśmy informację o ogromnej aktualizacji nadchodzącej do gry. O nietypowej godzinie, bo o 15:03 na oficjalnym serwerze Discord pojawiła się rozpiska, czego możemy się spodziewać, oraz oczywiście wizualne ukazanie tylko niektórych nowości w postaci trailera. Sama aktualizacja nosi nazwę Eskalacja Wolności i zostanie wypuszczona dnia 6 sierpnia, czyli jest to klasycznie wtorek. Może przy okazji dostaniemy nową obligację? Spojrzymy na Twittera, a potem przeanalizujemy nowości w trailerze. Post na Xie, czyli oczywiście Twitterze, wymienia nam po kolei. 10. poziom trudności. Patrząc na zwiastun, będziemy mieć przechlapane. Ciekawe, jak twórcy postanowią go nazwać. Dalej nowe typy misji, większe outposty, w obu przypadkach, czyli zarówno u Terminidów, jak i automatonów. Oczywiście nowe warianty przeciwników, które idealnie wpasują się w 10. poziom trudności. Oraz oczywiście nowe zagrożenia planetarne, które szkodzą zarówno nam, jak i przeciwnikom. Oczywiście twórcy nie przedstawią nam wszystkiego, bo jak wiemy, lubią zostawiać nam niespodzianki. Zerkniemy teraz na trailer aktualizacji Eskalacja Wolności, który przygotowało nam Arrowhead.
Since launch, we've improved Helldivers quite significantly together with you, the community. We've released a lot of content, such as the flyers, the TCS missions, the destruction of an entire planet. This time around, we've got something special prepared for you.
It's our first step out of many, where we're gonna expand the game in big, meaningful ways.
New game modes, new objectives, new enemies.
Jedną z nowych jednostek automatonów okazuje się mocniej opancerzony łazik. W tym przypadku bardzo przypomina znany pojazd ze świata Gwiezdnych Wojen. Najpewniej cały kokpit będzie otulony ciężkim pancerzem, a słabym punktem pozostaną nadal nogi obite średnim pancerzem. Pod znakiem zapytania pozostają jednak bronie wybuchowe. Co do wybuchów, możemy dostrzec, że w jego wyposażeniu znajdują się rakiety.
And even a whole new difficulty.
No i doczekaliśmy się 10. poziomu trudności.
To give you that, we have to escalate it. An escalation of freedom.
Warto wspomnieć, że coś, o czym nie wspominają twórcy, a możemy to znaleźć na grafice promującej aktualizację, to widoczne statki automatonów. Dotychczas widzieliśmy je tylko w przerywnikach informacyjnych.
When freedom escalates, its opponents escalate.
We're bringing back a fan favorite from Helldivers 1, the stabby, tentacled beast known as the Impaler.
I tutaj zaczyna się zabawa. Gigantyczny Impaler. Ciekawe, jak będzie nazywany po polsku.
You can always try and run away,
Może palownik? Z komentarza twórców wiemy, że jego trzy macki będą nam odcinać drogę ucieczki.
maybe cut off your escape, and then you probably have to stay and fight.
Bardzo interesująca jest jego wytrzymałość, gdyż sądząc po jego rozmiarach, będzie naprawdę twardym zawodnikiem.
The Scorcher.
Następnym Terminidem jest Spore Charger, czyli najpewniej zarodnikowy szturmowiec. Posiada umiejętność identyczną, może nawet intensywniejszą, co ciężarne wypluwacze żółci. Oczywiście mowa tutaj o tworzeniu wokół siebie zarodnikowej mgły, która utrudnia widoczność i maskuje położenie samego przeciwnika.
The automatons are bringing in artillery.
A big tank that shoots rockets.
Dalej mamy mobilne.
Warning, you are in range of enemy artillery.
If you're further away, you can see it aimed towards the skies and fire rockets in the air, so you have a barrage coming down on you.
In addition, you'll face off against heavier, more deadly Brood Commanders.
Zmierzymy się też z twardszym wariantem przywódcy roju, który albo będzie wyposażony w średni pancerz, albo będzie mieć jeszcze więcej punktów życia. Zamiast wojowników do walki będzie przywoływać zwykły, dobrze znany wariant przywódcy.
Difficulty 10 has more enemies than we've had before on lower difficulties.
Oczywiście czeka nas kolejne wyzwanie w postaci 10 poziomu trudności, który według deweloperów będzie dobrym wyzwaniem, które rzeczywiście daje efekt progresu. Możemy się też spodziewać ogromnych gniazd, czy też baz automatonów.
Take on these massive fortresses. But if you manage to do so, there will be great rewards waiting for you.
Wyrwana głowa automatona? Wchodzę w to!
Of course, what would the galaxy be without planets?
Czeka na nas nowy bagienny biom. A także nowe zagrożenie środowiskowe w postaci toksycznego deszczu.
It reduces the armor of enemies and health.
Osłabia on pancerz zarówno Helldiverów, jak i przeciwników.
You will do a lot more damage, but you will also take more in return, which is just as horrifying as it sounds.
In Escalation of Freedom, we have new objectives coming in, like the Retrieve Larva mission, where you find this backpack with little crying larva that you need to reach the extraction with. But you also have to be careful because it's gonna be crying a lot, and you're getting swarmed by more and more Terminids.
I to by było na tyle z nowości, o których jesteśmy poinformowani. Będzie się działo. Pamiętaj, 6 sierpnia.
With the second